Ja już się stresuję. Jezu, ale ja nie chcę szybko, bo ja już nie pamiętam. Co ty robisz?
Stuntu, stuntu.
Ci zrobię stuntu, stuntu, będziesz widzieć. Ja tu jestem w szoku jak na razie.
W szoku.
Ale kwiatuszki śliczne. Idź, gdzie ty mnie prowadzisz? Hamulec.
No,
Jakie to jest bydle. Fajnie.
pomógłbym ci, ale jakbyś tak zrobiła, to pokaż widzowi teraz, jak sobie pchasz. <laughs>
Pcham i sobie wypcham.
Nie będę Pyśnik tak latał za tobą.
To nie będzie ze mną jeździł najwidoczniej. O, ja się boję, Jezu.
<laughs>
<laughs> Nie śmiej się ze mnie, Rafał.
Dobra.
Czekaj, bo mi się to poplątało. No ja nie chcę dosiadać, ja się boję.
No siadaj, Pyśnik, ruszamy.
A ja nie pamiętam, jak się rusza. Uj. No i za wysokie. O, dobra, siedzę. Ja już się stresuję. A ja którędy będziemy jechać, bo się boję.
Tam w stronę straży. Nie.
Jezu, ale ja nie chcę szybko, bo ja już nie pamiętam. Zaczynamy przygodę. Ale kopcisz.
No kopcę, dlatego możesz jechać przede mną.
Nie.
Musisz zrobić, wiesz co musisz zrobić?
Co muszę zrobić?
Halo, halo, odbiór, witam was drodzy widzowie.
Nie.
No tak, no ty masz teraz GoPro, to ty jesteś prowadzącą.
Ale ja tego nie umiem powiedzieć.
No to powiedz, halo, halo, odbiór, witam was Epic Riders w kolejnym filmie na kanale.
Halo, halo, odbiór, witam was Epic Riders w kolejnym filmie na kanale.
A kto wita widzów dzisiaj za sterami pitbike'a?
Ja witam.
Czyli kto? Pyśnik.
<laughs> Czyli Pyśnik.
Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na naszych kanałach, like na naszych kanałach. Pamiętajcie, żeby zostawić...
Na naszych kanałach.
<laughs> Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, to nie ominie was żaden nowy ciekawy film. Łapkę w górę pod filmem dla Pyśnika, to będziemy nagrywać więcej takiego kontentu motocyklowego z nim. I na nasze oczywiście Instagramy, które wyświetlają się tutaj, a szczególnie naszego głównego, bo tam pojawiają się całkiem ciekawe zdjęcia.
Tak, tak.
I co?
Szczególnie na moim. No idź, bo siedzę ci na dupie.
A tak kurde, nie podśpieszaj mnie, Pyśnik. Który masz bieg, Pyśnik?
Dwójkę.
Dwójkę?
Dwójkę.
Dobra, ja tu na jedynce, bo mnie tu terepota jak... Ty masz 4 biegi do dyspozycji, ja tylko 2, także dzisiaj, jak już widzicie, Pyśnik sobie jedzie pitbike'iem na wycieczkę, już nie po łące.
No i będę śmierdzieć, nie będę się wyjechać, bo śmierdzę.
Nie po łące, nie koło domu, tylko...
<laughs> Nieposiony.
Bo taka... Bo mieszanka bogata.
Tu w lewo będzie.
Tu?
Tak.
Dobra. No ja nie chcę szybciej, bo te zasrane kamyczki tu są. A
Leżysz?
Leżę.
To wystarczy, że nie będziesz hamować przodem.
Nie, nie, nie hamuję przodem. Gdzie jesteś?
Za tobą praktycznie.
No to jedź przede mną, bo ja nie widzę nic.
No to na razie masz pustą drogę, więc spokojnie.
No ale ja chcę ciebie mieć koło siebie.
Chciałem, żebyś mnie nagrała.
No to jedź przede mną. O Jezu, jedź przede mną, jedź za mną, jedź za mną.
<laughs> O, autko jedzie.
No to zjedź na kraj, bo jak na razie to ty jedziesz głupio.
Pokaż widzom, jak na kumie lecę. Pyśnik, teraz pyśnik!
No pyśnik, tak.
Do góry!
Tak, kurwa, do góry.
Jezu, jak murzynki. Dobra, szybciej pyśnik. Teraz czas na chłodzenie motorków troszkę.
Jak puszczę płynnie, ale szybciej sprzęgło, to nic się nie stanie?
Nie.
Dobra.
Bo jak już masz bieg ten... To tylko przy ruszaniu taki strzał jest, bo jak już masz wyższe biegi, to za dużo się nie dzieje.
No dobra.
Ale powiedz coś też dla widza jakiegoś... Nie wiem.
Co mam mówić? Ja tu jestem w szoku jak na razie.
W szoku.
Chłop może w szoku jest.
Tu będzie w prawo ostro, więc na dwójkę.
Dobra, już dotarło.
I uwaga, guma. Nagrywaj mnie. Uhu.
<laughs> Nagrywam. Ale smrodzisz, ale będę śmierdzić. No ja jestem za to, ale trzymam bezpieczną odległość, tak w razie czego by ci coś od...
To ja pyśnik ucieknę, nie bój się.
Nie uciekniesz, ty nie uciekniesz.
<laughs> Uciek.
No gdzie jesteś?
No za tobą, jechać, nie chcę cię smrodzić.
No... No ty nie smrodzisz, no tak. Ktoś tu biegnie.
O, czekaj, bo to skuter, motorki za nami.
Tu?
Tak, no.
No.
A jaki masz biegien?
Cy.
3, no to super.
Ale kwiatuszki śliczne.
<laughs> Dobra.
Habry! Ile tych habrów tu jest?
Harby.
Habry!
Jak chcesz, to sobie pozrywaj.
Nie, moje ulubione kwiatuszki.
Zamiast mi siedzieć na dupie, to teraz jest odjechał.
No ja w sensie, że kwiatuszki oglądam przy...
Na kwiatuszki pyśnik oglądał, dlatego.
<laughs>
Krajoznawczo jedzie.
No jadę, no przecież ja tu często nie bywam, nie, no sorry.
Terror.
Co ty robisz?
Stuntu, stuntu.
Ci zrobię stuntu, stuntu, będziesz widział. Idź, gdzie ty mnie prowadzisz?
Widziałaś, gdzie skręciłem?
Nie. Tu, w to?
To tak, to podyp.
Hamulec.
No to sprzęgło!
No i gdzie ja zajechałam?
<laughs> Ja nie wiem.
Mogę go wyłączyć?
Możesz.
To se go nawrócę. No bo w sensie on sam jechał a bałam się.
No bo nie dałaś sprzęgła i nie hamowałaś.
Bo się bałam.
No to tylnym hamulcem by się nic nie zrobiło.
No ale wiesz, że ja się boję jeszcze. I kurwa. Człowiek się uczy na błędach. No bo mnie wierzysz w takie chaszcze.
No a to co ty chcesz, po drodze jeździć? To nie jest supermoto, tylko cross.
No. Jakie to jest bydle.
Ale mało wody, o, malutko wody.
Super. Fajnie.
Pomógłbym ci, ale jakbyś tak zrobiła, to pokaż widzowi teraz, jak sobie pchasz.
Pcham i sobie wypcham.
<laughs> Waży.
No jak tyś myślał, że ja tu skręcę. Ja se poradzę.
Nie wątpię, ani się tam nie wybiera.
Pcham. Gorąco mi. <laughs> Przybyłam. <laughs> Ale tu jest wąsko, tu są chaszcze, ja tak nie lubię. To będziesz mnie zbierał z tych pokrzyw za chwilę. Fajnie. Odsuń się. Jedź mi stąd.
<laughs> Nie będę Pyśnik tak latał za tobą.
To nie będzie ze mną jeździł najwidoczniej. Jest! Ała, to bolało.
No to musisz uciekać ciałem od gałązek i przez to właśnie się uczysz balansu.
Ale one są po obu stronach. No ja pierdzielę. O, ja się boję, Jezu.
<laughs>
<laughs> Nie śmiej się ze mnie, Rafał.
No bo ty tak histeryzujesz, jakbyś, nie wiem, jechała statkiem i od ciebie zależało życie tysiąca ludzi.
Ode mnie zależy moje życie, wystarczy. Sama jazda w sobie jest super, ale jeśli mi przyjdzie ruszyć, to jest masakra.
No.
Hamowałem! Cześć to! Kurwa! <laughs> Ty mnie chyba na jakąś próbę chcesz wystawić. Wybacz mi, że ja takie cyrki robię, ale wiem, że ja się boję jeszcze.
Pyśnik jest bojodupa.
Nie, bo i dupa tylko. No. Pyśnik, ale dajesz. Aż mnie oślepiasz. <laughs> Ciągniesz z jakiegoś habazia za sobą. <laughs>
To jest mój.
Czy wiem? <laughs> No dobra, jedź.
To będzie w prawo.
W prawo?
Tak.
Czego w prawo?
No bo w prawo.
Ej, ale dlaczego my jedziemy tędy?
A czemu nie?
No, jedziesz.
No i czego jesteś za mną?
Może być.
Może być.
Bo miałam robaczka w kasku i chciałam go wyjąć jedną ręką. Dalej mam tego robaczka w kasku.
No to już nie wyjdzie.
Zabieram go ze sobą, będę miała przyjaciela. <laughs> Kolejnego złapałam.
Krzoki, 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 krzoking, krzoking.
Krzoki, krzoki. Krzoking. Jedziemy na krzoking?
Tak jak widzicie, widzowie, Pyśnik sobie poradził, objechał naszą wycieczkę. A drugą łapką.
A, Jezu, nie rób mi tego.
No to jak masz luz, to masz.
Ale się boję. I teraz nie wystartuję teraz.
Zaproś widza do subskryberowania kanału.
Zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału.
I na Instagramy.
I na Instagram.
I zostawili łapkę w górę. No i super. I dobra, i napiszcie w komentarzu, jak jeszcze chcecie film z Pyśnikiem, to my dla was go nagramy. I
Byleby nie po lesie. <laughs>
może podjazdy, drodzy widzowie. Dobra, ciupciaj pierwsza teraz.
Nie, bo się boję, się boję, się boję.